Cześć, siemanko wam wszystkim w kolejnym odcinku Football Managera Widzewem po Ligę Mistrzów. Jesteśmy dzień przed meczem z Lechem. Zobaczymy pamiętne zwycięstwo 4-3 nad Górnikiem Zabrze w poprzednim odcinku. Kto nie widział, serdecznie zapraszam do oglądania poprzednich odcinków. Zobaczymy, jak pójdzie w tym meczu. Najgorszy mecz to z Koroną. 4-0, bolesna porażka, ale powinno być dobrze. Łowicz zainteresowany, ale odrzuć wszystkie wypożyczenia. Nie będziemy go wypożyczać, on musi grać w czwartej lidze. Jak będziemy w lepszej lidze i wszystko dobrze pójdzie, no to będą do nas przychodzić lepsi zawodnicy. No i to U19 też by trzeba było polepszyć w przyszłym sezonie. Ale to na spokojnie. Zobaczymy, jacy juniorzy nam przyjdą. I jak się Legia pierwsza, Cracovia ładnie idzie. Miała jeden remis z Wisłą Płock, my siódmi. Ale jeden mecz zaległy, Śląsk już tyle samo, to byśmy wpadli jak coś to na szóste miejsce. Jeszcze zapisanie gry się złapało. Trzeba będzie zrobić do przodu. Zobaczymy. Następny mecz też zagramy z Radomiakiem. Do przodu. Już niedługo startuje Ekstraklasa. Zobaczymy, jak Widzewowi pójdzie w tym sezonie. Na jesień. Bo patrząc na jesień, to bardzo ładnie. Gorzej wiosna poszła.
Dobrze, co tu jest? Mocne strony. 7 spotkań, 23 zdobytych w ostatnich 8 spotkaniach, padło w ostatnim kwadransie pierwszej połowy. No, nawet dwie bramki z Górnikiem. Zabrze dwie brameczki. Na standardowej zagramy sobie. Nie, pozytywnej. A może na standardowej zagramy z Lechem. I zagramy. Przejdź. No i zaczniemy meczyk. Dla was. Pyk. Zatwierdzamy. No i poszli. Ładny, już zaczynamy od celnego strzału. Zobaczymy, co nam się wydarzy. Lech, 20 minuta, Lech bez strzału. Dobrze idzie. Mamy tylko dwa strzały. Możemy trochę zachęcić, żeby to poszło do przodu. Lech dalej bez strzału. No, Lech bez strzału w pierwszej połowie. No ale zadowolony jestem. Tylko szkoda, że nie było takiej większej akcji. O, z strzałem w 50 minucie. Aha, Ameral. Szechu, ładnie. Szota, Szota do Jordiego. Jordi, aj, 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 Sousa. Isak, faulowany. Stępiński, czerwona kartka. Matko. To tak. Szota pójdziesz tu. Milosz wejdzie z Załęgowskiego. Przesuniemy to tu i zagramy tak. O, i zatwierdzimy. Trochę niedobrze, ale Stępiński. Dwie żółte kartki. W odstępie nawet nie minuty. Ojej, oj. Dobrze, i teraz tak. Terpiłowski zejdzie za Pawłowskiego. Hanousek wejdzie za Łęgowskiego. I Hansen wejdzie za Strzałka. Tak. To będzie już 4 zmiany. Skóraś. Aj, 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 aj. Bardzo dobrze zablokowane i niecelny strzał. Dobrze, trzeba ich trochę zachęcić. Choć gramy w dziesiątkę. Jakby wywalczymy remis, będzie dobrze. Ale bez żadnej takiej akcji pokazowej z naszej strony.
Bardzo ładnie. Z Lechem kończy się remisem. To nie było bardzo ładnie. Kontynuujemy. Rozpoczyna się konferencja, to za chwilę. Ok. I weźmiemy udział. Rozpoczniemy. Na pewno jest pan dumny z reakcji pańskiego zespołu po czerwonej kartce. Wykazali się lada ambicją, by osiągnąć ten wynik, prawda? Wiele zespołów wyniosłoby tę sytuację białą flagą, ale moi zawodnicy są wykluczeni dobrze. Rawas błyszczał. No błyszczał. Jak wygląda relacja na fan drużyn? Funkcjonuje tak samo jak każdym innym tendentem, menadżer, prezes. Chcemy wygrywać. Czy mógłby pan wyjaśnić, co stoi za pańskim podejściem taktycznym? Znam styl i... No tak, dobrze. Po konferencji prasowej. Teraz Radomiak. Więc widzimy się na Radomiaku. Byle do przodu. Witamy. Już dwa mecze. 2 dni do Radomiaka. Na spokojnie ustalimy sobie skład. Przejrzymy sobie, co oferują skauci. Może coś znajdziemy kogoś. Polska. To tego dostali Japończyka cały czas. Ze Szwecji jest Wany. Indonezyjczyk. Hiszpania jest w trakcie. Z Elche środkowy obrońca. Nie. O, jaki fajny młody bramkarz z Realu Madryt. Taki na puchary w Polskę? Możliwe? To nie ma sugestii w trakcie. No to nic nie mamy. Radomiak. Jak on gra? Ma 0,20 w asystach. Dryblingi 3,6. Kluczowe podanie. Abramowicz. Napastnicy. No to trzeba Abramowicza trochę przykryć. Znaczy presować.
Dobrze. Abramowicza trochę naciskamy podczas tego meczu. Co tu mamy? Ale ja nie chcę takich starych. Ale 19-letni. Ale tu mam środek pola. Bardziej to bym chciał prawo, środek obrony. Do obserwacji, do obserwacji. Gajosa to nie chcę. Tego nie chcę, tego nie chcę. Możesz... O! 19-latek. Obrońca, właśnie. Pokaż go. Nie chcę. Boczny obrońca. Pokaż go jeszcze lepiej. Skrzydłowy. 35-letni to nie chcę. 20... O, napastnik. Ale no, mam Sancerza. I Zjawiński to akurat starczy. No i Jagiellonia, zobaczymy, jak jej poszło. Nie ma, a Fiorentina. Pierwsza. Coś nie chcę wyszukać. Nie wiem czemu. Uuu, ruch, kurde. Niedobrze. Wisła za to. No, żeby ruch czasem nie spadł. Jagiellonia 3-2 w doliczonym czasie gry. Piast 1-0. George Felix? No przecież nie wiem. Nie wiem jak to.
Jagiellonia gra. My z Jagiellonią wygraliśmy, to Jagiellonia chyba będzie za nami, albo i tak przed nami. Korona wygrywając z nami 4-0 i tak jest pod nami. Boże. Nie no, dziesiąci są, ja nie wiem. Korona w ogóle to jest totalna. Nad nami tak wygrała, a resztę przegrywa. To jest naprawdę wielkie uznanie. To najpierw niech zacznie dobrze strzelać. No to weźmiemy. Żarc znalazł się ostatnio pod lupą ogromna hierarchia. Wydaje mi się, że bycie pod lupą może mu pomóc. Czy prawdopodobnie jest, że Wrąbel po powrocie do zdrowia będzie powoli wprowadzony do składu? Bez komentarza, do widzenia. Co ich to obchodzi, czy będzie wracał, czy nie. Będzie rezerwowym niestety. Ale no nic z tego nie poradzimy. Legii, ciekawe. Mogłoby noga się podwinąć. To by... O, widzę z Omegą, ładnie tu lecimy. Mąka, 4 brameczki. Pomógł w awansie. O, Legia gubi punkty. Cracovia gubi punkty z Koroną. To będzie jak 11, to walniemy na podium. No proszę. Takie zaskoczenie. No i później Raków. Ojej, też ciężkie wyzwanie. A jak tam idzie Raków? Co tam będę wpisał? Legia. Kalendarz. Co oni nie grają? Czekajcie. PK Ekstraklasa.
Nagrodę fazy zapowiedź sezonu. No 12, no dobra, ale no gdzie jest? Przegląd rozgrywek. Tabela? No dobra, ale tu poprzedni sezon, Jezu, to jest Raków i Pogoń, aha. Dobra, pierwszy skład. Czwarta runda. Remis. To tu muszą wygrać, dobra. Okej, Raków. Aha, już koniec, tak? Mhm. To już koniec konferencji. Bardzo szybko. I wy też już koniec. No, ale to powiem wam 2,8 w tym sezonie. Bardzo ładnie, kurde. Dobra. Szkoda słów. Jedynie Lech coś tam działa. No w tym sezonie też tak trochę ligę odpuścili, bo w tych europejskich pucharach ładnie zagrali. No. Zrób to. Ale ja chcę... Nie, dobra, to nie tu. Zatwierdź. Rawas, Nunes, Stępiński, 0, Szota, Węgierski, Szecho, Terpiło, Strzałek. Tak, dobrze, pyk. Gramy. Gramy ładny mecz z Radomiakiem. Zaznacz, zrób to sam. Tu. Dobra. Taktyka. Przeciwnik. O. Abramowicz. To jest zawsze. O. Ten Abramowicz. Tu co? Aktywny pressing i aktywny pressing. Dobrze. I ten Abramowicz to jest dobry. Dobra, mecz pomiń. Grają. Ruszyli.
Smoliński, coś się stało? Stuczena kostka, dobra, zejdź. Żebyś gorzej tego nie rozdziobał. No, 4 strzały, 0 celnych, panowie. O, ale poprzeczka nas ratuje. O Jezu. Zachęć. Ładnie Ravas wyszedł. No po co ta długa piłka? Miałeś krótko rozgrywać. Stępiński, Żyro do Ravasa. Stępiński. Długa piłka. Co oni z tymi długimi piłkami? Boże, Rocha i 1-0. Co oni kurde grają? No, rozgrywanie po ziemi. A oni co? Ciomaki? Fabio. Jezu, już stracił. Matko. Ja już tam 3 punkty przed meczem doliczyłem. A tu Abramowicz zaraz dośrodkuje. Karny 2-0. Nie wierzę. Daj no ofensywną, kurde, bo my gramy na tej... Na tym polechu i to tak o wygląda. O, Hanousek. Tylko nie strzel. Jezu, no nic nam nie wychodzi chyba w tym meczu. Jeden strzał celny na 5, ja nie wiem. Szota. Wiem, wystrzelali się. I słupek, Kaj sparował. Teraz go goń! Goń go! Kto tam zablokował? Stępiński. Ale rzut rożny i Ravas, dobra.
No i co? Jeszcze do przerwy 3. Nie. Łukasik. Hanouszek. No ale gdzie ty wybijasz? O Jezu, co oni grają w tym meczu? To nie mam pytań. Czemu tego nie łapałeś? Rawas. Weź ich opierdol. Jestem wściekły. Jestem wściekły. Chuj mi to obchodzi. Zachęcić. Co ten Szotak podał mu piłkę? Boże, nie. Dobra, jakie tu są? O, strzałek. Pawłowski. Letniowski, Kun. I Sypek za Terpiłowskiego. Już będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No nie, aż nie. Anuluj. Nie, no robię to. Strzałek schodzi. Wchodzi Pawłowski. Jordi Sanchez, a nie mam. No to gra cały mecz. Hansen. Dobra, zamień tak. Zamień tak. Daj Kuna. I zatwierdź. Musimy coś zrobić, no kurde. Może jakaś bramka, no 2-0. Coś tu zaczęli pykać. Hansen w ogóle nad bramką 300 metrów. Dobra, bo ja już nie chcę myśleć. No ale dobra, to jest sezon, ważne, żeby się utrzymać w jakąś dobrą... No karny, panie sędzio. Tylko teraz to Hanouszek strzel. Dobra, jest. Mamy bramkę. Może ruszą.
No ale nie. 2-1 mecz się skończy. Przegrywamy kolejne spotkanie. Niestety, ja nie wiem, pierwszą połowę co tak zagrali jak polska reprezentacja wczoraj, drugą. Smoliński. Weź no udział to i... Pański zespół dominował w dzisiejszym spotkaniu. Najlepszym zawodnikiem jest 62% posiadanie piłki, ale jednak czymś doznaliście porażki. Kuźwa dostaliśmy. Trzeba. VAR pokazał, że zrobiliśmy, co do nas należało. Dobrze, tak. I nie chcę mówić o tym meczu. Menadżer? Zaraz. To jest nie. Nie wiem do kogo. Ale mniejsza z tym do kogo, co, jak. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.